Siema widzowie, to drugi odcinek, który dzisiaj nagrywam. Tutaj macie moje stanowisko, no. Wystawiam, już mi się dwa te bileciki sprzedały, wiem, 20 koła. O, kolejny się sprzedał właśnie. Ty, pokupił koń z Charma! Jeszcze kupuje ode mnie. Ten chydy i coś tam. Wreszcie się pozbyłem tego koń z Charma. Akurat włączyłem nagrywanie i od razu coś poszło. 180 tysięcy gemów, tyle ile miałem przed skończeniem tamtego odcinka. Bo wydałem na kupienie większej ilości jajek, bo na tamtym odcinku odblokowaliśmy już siódmą rangę. Jak ktoś nie widział, no to zobaczcie sobie. Tu też skupuję to, bo ja to wystawię za 21 tysięcy. Może się sprzeda. Nie sądzę, ale okej. Dobra, no i super. Zdejmuję to, żeby wstawić teraz je po 20 tysięcy. 20 tysięcy. I dalej. 20 tysięcy. I 20 tysięcy. I dzisiaj może zrobimy tego X-Large Christmas gifta. To wtedy go nie otworzymy, ale ja go sprzedam po taniości za 100 tysięcy. Tylko potrzebowalibyśmy zrobić jeszcze jedną rzecz. Taką, że porobić zadania i porozwalać gingerbread domki, a to jest uciążliwe, tak powiem. Nie wiem, bo ja tutaj mam nadal stronkę i tutaj 125 tysięcy. No, ja sprzedałem za 100 i jestem bardzo zadowolony, bo się dużo wzbogaciłem. Dużo, dużo. Więc na tej trade plazie zrobimy też rozdawanie pecików. Na tamtej do jednej osoby wysłałem trade'a i nie chciała, więc... A teraz robimy konkurs na 30 takich pecików. W tamtym odcinku był na 50 takich. I dzisiaj jest, w sensie na tym odcinku są na 30 takich jest konkurs. Właśnie ktoś kupił za 20 tysięcy. Skupują to jak porąbani. I patrz, i 20 tysięcy. I pyk.
No i właśnie mi się skończyły, ale mam 260 tysięcy, ludzie. 260 koła. No to nieźle. Nieźle się zabawiłem. To może ja to wystawię. Mogę to wystawić za 800k. Jakby ktoś kupił za 800k, no to pierwszy milion bym zdobył. Nie. Ej, dobra, pytam, pewnie nikt się nie zgodzi, ale ok. Dobra, wezmę ludzi z niższymi rangami. Na przykład ten Dodo. Maty. O. I. No i widzicie, na Skyer od razu się zgodzi, no i super. I widzicie, ja się dzisiaj bawię w Świętego Mikołaja i tak to jest. Typo jakiś bogaty to przyszedł, tylko że on ma zawyżone te ceny. Ma bardzo zawyżone te ceny. No, będzie ciężko, żeby zdobyć Huge'a, ale... Bo Color Dice nadal nie działa. Color Dice. No i nadal nie działa. Ale wracam. I będziemy dawać dalej ludziom. Hiki, nie umiem przeczytać jego niku. I dajemy mu za friko 30 petów. Free. Ctrl C. Rap 1,25 miliona, ale gemów? A nie, bo to łącznie, no to nie wiem, czy mi gemy liczy. Nie wiem, tak podliczę, no to 700 tysięcy. Nie no, liczy rap. Liczy gemy też. No i typo się zgodził.
O panie, panie. <laughs> 20 tysięcy. A. Dobra, już nie wiem, co robić na tej trading plazie. Chyba